Dzień dobry, kochane królowe i królowie. Wpadam dzisiaj z taką myślą zainspirowaną rozmową z jedną z moich klientek, która zrobiła sobie ten test królowej, ten quiz królowej, który macie w prezencie ode mnie. Wrzucę go jeszcze raz, jeśli jeszcze go nie robiłaś, to może masz ochotę się tym pobawić. I ona tak jakby rozmawiała ze mną o tym, jak się pozbyć tego kopciuszka, jak się pozbyć tych kodów księżniczkowych i władczyniowych w sobie, żeby być w tej świetlistej, królewskiej wersji siebie, czyli w tej autentyczności, w tym zgodzie na to, kim jestem, na swoje blaski, swoje cienie, obracać te swoje cienie na swoją korzyść i korzyść wszystkich i budować po prostu szczęśliwe relacje sama ze sobą i ze światem. O to chodzi w tej królowej, mówiąc w telegraficznym skrócie. I chciałabym powiedzieć Ci, że jeśli Ty też masz takie poczucie, że chciałabyś się pozbyć jakiegoś kawałka Ciebie, który w jakiś sposób, tak jak Kopciuszek na przykład, ma niezgodę na swoje potrzeby i jego główną potrzebą jest brak poczucia, żeby nie zostać odrzuconym, nie wchodzić w konflikty, żeby wszyscy byli wokół zadowoleni, żeby wszyscy mnie lubili, a jeśli jesteś w kodach księżniczkowych, to masz takie kody w sobie, że chciałabyś, żeby się wszyscy domyślili tego, że skoro ty jesteś taka, tak dużo robisz dla innych, to żeby oni z wdzięczności też robili dla ciebie różne rzeczy, żeby się domyślali, bo trudno ci jest po prostu powiedzieć o tym, czego potrzebujesz wprost, bo nie masz jeszcze zintegrowanej w sobie zgody na to, że możesz po prostu powiedzieć o swoich potrzebach jasno i klarownie. I władczyni, która z kolei ma tak, że chciałaby skupić się na tym, żeby wszystkim powiedzieć, jak mają żyć, co mają robić i w jakiej kolejności, bo ona wie dla wszystkich najlepiej i potrzebuje wszystkich ogarnąć, żeby sama i wszystkim jakby zrobić tutaj wszystkim zaplanować każdy sposób na to, jak mają żyć, co mają robić. I szczególnie swoim bliskim, oczywiście niekoniecznie wszystkim, tylko szczególnie swoich bliskich potrzebuje tak jakby kontrolować, nadzorować, żeby oni mogli być szczęśliwi, bo ona nie może być szczęśliwa, nie może przejść do tego etapu, żeby zająć się po prostu swoimi potrzebami, dopóki ci jej bliscy nie są ogarnięci, zaopiekowani i szczęśliwi. To wszystko się ze sobą przeplata. Zobacz, jakie to wszystko jest tak naprawdę podobne. To tak naprawdę wszystko jest o tym, że ty nie jesteś dla siebie najwyższym priorytetem, że wciąż nie masz zgody na to, żeby być dla siebie najwyższym priorytetem.
Że wciąż tak naprawdę te wszystkie księżniczki, władczynie i kopciuszki są o tym, że wszystko i wszyscy są ważniejsi, że będziesz mogła dopiero zaopiekować się sobą i swoimi potrzebami, i swoją prawdą, i swoim światłem, którym masz świecić na zewnątrz, jak najpierw zajmiesz się tą całą resztą. Na różne sposoby to się przejawia. I teraz, jak my się chcemy pozbyć tej księżniczki, tego kopciuszka w sobie, tej władczyni, to im bardziej my to wypychamy z siebie, nie zgadzamy się na to, krytykujemy siebie za to, tym bardziej to się podnosi się, podbijają się te kody, tym bardziej one się zadziewają. I to jest etap w ogóle, to jest etap, który się zadziewa zawsze, kiedy z czymś pracujesz, skupiasz się na tym, zaczynasz to zauważać i to jest normalne, bo dajesz na to uwagę, to jest normalne, że zaczyna być tego więcej w twoim życiu, że zaczyna być więcej tych kopciuszkowych tematów, czy zachowań władczyniowych i tak dalej. Więc to jest normalne, <clears throat> naturalne i jest to etap, ale ważne jednocześnie, żeby przy tym etapie wiedzieć, jaki jest etap następny, obserwować te myśli nieakceptowania w sobie tego kopciuszka władczyni czy księżniczki, obserwować to odrzucanie tego, tych kawałków ciebie, które takie są i wiedzieć, że docelowo chcemy je ukochać. Zintegrować tą księżniczkę, kopciuszka i władczynię oznacza ją ukochać. I to nigdy, to słuchaj, to nie będzie tak, to nie zadzieje się tak, że jak ty sobie już tak ukochasz, to one się nie będą w tobie odzywać. W kolektywnej świadomości jest bardzo dużo tych kopciuszków, władczyń i księżniczek i ty przejmujesz te kody od społeczeństwa, jeżeli im bardziej one są nieukochane i niezintegrowane przez to ukochanie w tobie, tym bardziej to, że po prostu w twoim otoczeniu są osoby, które mają te kody niezintegrowane,
Chodź. Przepraszam.
tym bardziej pieski tutaj mnie zaczepiły, tym bardziej to się w tobie podbija, nie? Ale jeżeli ty im bardziej, więc pracuj po prostu nad tym, pracuj to złe słowo, obserwuj to i jak się pojawia w tobie chęć odrzucenia tego, krytykowania tego u innych, krytykowania tego u siebie, I otulaj to miłością, bezpieczeństwem, akceptacją w tej osobie, w sobie samej. To jest tak naprawdę to, co docelowo chcemy zrobić. To nie odrzucanie siebie i tych swoich kawałków, tylko integrowanie, czyli takie uczucie, poczucie zrozumienia, że to jest właściwe, naturalne, normalne. No przecież wychowałam się w takim, a nie innym świecie. Przyszłam na tą planetę w tym, a nie innym czasie, kiedy ten patriarchat ma się dobrze wciąż jeszcze i po prostu nim przesiąknęłam. I po prostu jest to taki proces, nie? Więc zapraszam Cię do takiego podejścia, które polega na miłości do siebie i do tych różnych kawałków, które widzisz, że czasem Cię nie wspiera to, że one są w Tobie rozkręcone, żeby ich nie odrzucać, tylko je integrować, czyli ukochiwać. Z tym Cię zostawiam, królowo, w Dzień Kobiet. Z tym ukochiwaniem tych swoich różnych części. Życzę Ci cudownego Dnia Kobiet i do zobaczenia następnym razem. Pa!